Wojciech Kowalczyk apeluje w sprawie Kuby Błaszczykowskiego do selekcjonera Jerzego Brzęczka. Co to jest za apel Wojciecha Kowalczyka? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj przedstawię apel Wojciecha Kowalczyka do selekcjonera Jerzego Brzęczka w sprawie właśnie Kuby Błaszczykowskiego. Jestem też ciekaw waszej opinii, co na ten temat sądzicie, czy zgadzacie się tutaj te właśnie z tą tezą, którą stawia Wojciech Kowalczyk, czy też nie. No ostatnio praktycznie w programie Stan Futbolu, tutaj tak, w T V P Sport, a także na YouTubie, Kowal zaapelował właśnie do selekcjonera, powiedział w ten sposób, cytuję: Kubę Błaszczykowskiego bym powołał na jedno spotkanie towarzyskie i dać mu zakończyć karierę reprezentacyjną przed Euro. Jak nie chce, to trudno, powinni dojść do porozumienia. Jurek z Kubą to są rodzina. Tak tutaj właśnie mówi właśnie Wojtek Kowalczyk. Mało tego, dodaje w ten sposób, cytuję: Brzęczek zdaje sobie sprawę, że przy takiej liczbie zawodników, przy zawodnikach Lecha Poznań, którzy za chwilę wyjdą, wyjdą na Ligę Europy, jak taki Kamiński zagra parę spotkań w fazie grupowej Ligi Europy, musisz dać młodym szansę, nie możesz jechać i robić atmosfery, bo Kubie się coś należy. Zabieramy Kubę oznacza, że zabieramy miejsce komuś, kto może być bardziej przydatny. Kuba nie jest dziś gwarantem zdrowia, że pojedzie na Euro i w pierwszym meczu w dziesiątej minucie nie złapie jego kontuzja. E, tak tutaj właśnie powiedział Kowal w programie Stan Futbolu, tak. No właśnie i to tak naprawdę zapoczątkowało dyskusję, czy rzeczywiście zabierać tutaj Kubę Błaszczykowskiego na, na najbliższe mecze w przyszłym roku na ten turniej mistrzowski, czy po prostu Kuba nie powinien grać, brać praktycznie w tym udziału. No wiemy teraz, jeśli chodzi o sytuację Kuby Błaszczykowskiego, no to jest ona specyficzna, bo ma koronawirusa, czy już praktycznie no, leczy się z niego, pewnie już ma końcówkę, jeśli chodzi o tego koronawirusa, czy jest na kwarantannie. Natomiast no wiadomo, że w tych meczach październikowych nie mógł wziąć udziału, ale pojawiła się teraz zupełnie inna sytuacja, bo jest sporo młodych zawodników, zwłaszcza tutaj z Lecha Poznań, którzy bardzo mocno pukają do tej pierwszej reprezentacji Jerzego Brzęczka, do tej reprezentacji seniorów, można powiedzieć. No i czy rzeczywiście tak, czy dajemy tutaj szansę, jeśli chodzi o Kubę Błaszczykowskiego, dajemy mu miejsce w zamian za zasługi, tak, za to po prostu, że był kapitanem, że rozegrał mnóstwo meczów, zdobył też dużo goli dla reprezentacji, czy jakby miejsce za to, że jest legendą reprezentacji, czy rzeczywiście dajemy szansę dla innych zawodników młodych, zwłaszcza, że ta kadra po prostu nie będzie jakaś elastyczna, nie będzie ona z gumy, tam chyba z dwudziestu trzech praktycznie zawodników. No i rzeczywiście na niektórych pozycjach może być ciasno, bo sporo tych młodych zawodników puka tutaj do tej reprezentacji, tak, no Moder, Jóźwiak, tutaj Puchacz, Kamiński, to są praktycznie piłkarze z Lecha Poznań chociażby, tak, Karbownik i inni zawodnicy.
No wiadomo, że to praktycznie spowoduje, że z pewnych zawodników będzie musiał selekcjoner zrezygnować, tak, zrezygnować. No ostatnio przecież po meczu, e, chociażby tutaj z Bośnią i Hercegowiną mówiło się głośno o tym, że nie było przecież tak Piotra Zielińskiego, nie było też, e, znaczy Grzegorz Krychowiak nie grał, nie grał praktycznie od pierwszej minuty. No i mówiło się na temat tego, że Góralski świetnie się sprawdził, że wcale ta reprezentacja nie jest uzależniona od Piotra Zielińskiego, także możemy grać i nawet ta gra po prostu występowała, wyglądała bardzo dobrze, tak? Czyli no oczywiście tutaj jakby pech był, tak, no bo Piotr Zieliński miał koronawirusa, nie mógł przyjechać na, na mecz po prostu reprezentacji. Natomiast to pokazało, że wcale po prostu ta reprezentacja nie traci, nie wiem, pięćdziesiąt procent na jakości bez Piotra Zielińskiego, a wręcz przeciwnie, Jacek Góralski naprawdę po prostu świetnie dawał radę tutaj, jeśli chodzi o środek, środek praktycznie pola, ale i też działania ofensywne, podłącza się do działań ofensywnych i też w defensywie bronił piłki, także no naprawdę bardzo dobry to, to był mecz z Bośnią i Hercegowiną Jacka Góralskiego. No właśnie, ale czy rzeczywiście tutaj jest kwestia tego typu, czy Kuba Błaszczyko, Kuba Błaszczykowski powinien pojechać na ten turniej mistrzowski? No moim zdaniem raczej już nie, tak? No jeżeli po prostu on jeszcze tu nie występuje, jeśli chodzi o Wisłę Kraków, chyba że miałby jakiś po prostu genialny sezon, e, końcówkę tego, na przykład i na następny sezon, tak, gdzie miałby gole, asysty, to rzeczywiście miałby tutaj szansę na to, żeby się załapać do tej kadry. Natomiast nie oszukujmy się, no też po prostu e, wcześniej była inna sytuacja jeszcze kilka miesięcy temu, tak, ale teraz po prostu wszystko się zmieniło. Mamy wysyp praktycznie tych świetnych piłkarzy młodych, tak, perspektywicznych e, i oni spokojnie mogą już grać w pierwszej reprezentacji, tu nie ma obaw, tak, czy ich wprowadzać e, powoli i tak dalej. No, Moder wszedł praktycznie bez, bez jakichkolwiek kompleksów, tak, a są jeszcze inni zawodnicy, którzy są kontuzjowani, którzy nie mogli być po prostu na tej kadrze, więc moim zdaniem, no oczywiście to tutaj trzeba oddzielić dwie sprawy. Szacunek po prostu do Kuby Błaszczykowskiego za wszystko, co zrobił, jeśli chodzi o reprezentację Polski i tak dalej, wkład jego no nieoceniony, tak, legenda absolutnie, jeśli chodzi o polską reprezentację. Natomiast życie po prostu idzie dalej, tak, no to jednak musimy budować jak najmocniej tą drużyną, żeby była jak najmocniej, jak, jak najsilniejsza, tak, właśnie na ten turniej mistrzowski, o ile on się w ogóle odbędzie, to też jest jakby inna sprawa. No i ta reprezentacja musi być optymalna, tak, musi faktycznie być tutaj optymalna, a nie e, za zasługi, tak, co to znaczy za zasługi? No w piłce nożnej tak nie ma czegoś takiego jak zasługi. E, w piłce nożnej po prostu wychodzi ten, kto jest lepszy, prosta piłka, tak, krótka piłka praktycznie. E, gdyby tak było, no to by grali zawodnicy, którzy mają po czterdzieści, po pięćdziesiąt lat. Natomiast no tutaj Wojciech Kowalczyk właśnie w ten sposób powiedział już teraz, tak, żeby właśnie jakby taki apel był do Jerzego Brzęczka, skądinąd tak naprawdę kolegi z boiska, tak, właśnie Wojtka Kowalczyka, bo razem zdobywali przecież mistrzostwa, znaczy medal na Igrzyska Olimpijskich, tak, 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 Jerzy Brzęczek był kapitanem tamtej reprezentacji. No więc właśnie Kubę Błaszczykowskiego bym powołał na jedno spotkanie towarzyskie, dać mu zakończyć karierę reprezentacyjną przed Euro. No wydaje mi się, że ten pomysł, jeśli chodzi o Wojtka Kowalczyka, jest udany, tak, no bo jednak rzeczywiście jakby został zaproszony tutaj Kuba Błaszczykowski na taki mecz towarzyski, gdzie by został pożegnany z honorami, tak, pamiątkowa patera, uścisk prezesa P Z P N-u, tak, tutaj właśnie oklaski i tak dalej. To rzeczywiście mógłby się tutaj godnie pożegnać Kuba Błaszczykowski. No wiadomo też, jakie stanowisko jest Kuby Błaszczykowskiego. Kuba Błaszczykowski powiedział, że on sam nigdy dobrowolnie nie zrezygnuje, jeśli chodzi o występy w reprezentacji Polski, tak? Chyba że zakończyłby tutaj karierę. Więc on sam praktycznie nigdy z tego nie zrezygnuje. No z drugiej strony jakby tutaj krytycy jakby Jerzego Brzęczka podnoszą temat, że to jest rodzina, tak, że to jest wujek Kuby Błaszczykowskiego. No nie, no jeżeli po prostu w ten sposób jakby idziemy, wydaje mi się, że na tyle obiektywny tutaj jest Jerzy Brzęczek, że jednak nie będzie powoływał Kuby Błaszczykowskiego. No to byłby wielki skandal, gdyby się okazało, że na przykład inny młody piłkarz perspektywiczny nie ma szans na grę w reprezentacji, a Kuba Błaszczykowski po nieciekawym sezonie dostałby szansę na mistrzostwach, tak? No to byłoby fatalnie, by to praktycznie świadczyło o Jerzym Brzęczku, wzbudziło to praktycznie lawinę komentarzy i burzę w Polsce. No bo jedno to zasługi, a drugie to po prostu trzeba jednak budować optymalnie tą drużynę, zwłaszcza że mamy szansę na to, żeby coś po prostu ugrać po, podczas tego turnieju e, mistrzowskiego. No właśnie, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście tutaj podzielacie zdanie właśnie Wojtka Kowalczyka, który przedstawił stan futbolu, czy też nie, e, tak, e, że czy właśnie, bo tutaj warto wspomnieć o tym, że Wojtek Kowalczyk też powiedział o tych zawodnikach, którzy e, powinni otrzymać grę, żeby grać w, znaczy otrzymać szansę na grę w reprezentacji Polski. To mówił tutaj o, o, tutaj o Kamilu Jóźwiaku, o Kamilu Grosickim, Sebastian Szymański, Przemysław Frankowski, Damian Kądzior, Przemysław Płacheta, Jakub Kamiński, tak? No więc wiadomo, że po prostu ci zawodnicy, no tak jak powiedziałem, ta kadra nie jest z gumy, no będzie ciężko tutaj, żeby Kuba Błaszczykowski się załapał do tej grupy kosztem jakiegoś piłkarza, to musiałoby się odbyć, tak? Chyba że tak jak mówię, no miałby jakiś kosmiczny po prostu sezon w swoim wykonaniu Kuba Błaszczykowski, miałby gola, asystę, e, nie wiem, jeszcze po prostu w końcówce tego sezonu i przyszłym, to może by zmieniło tak decyzję selekcjonera. Oczywiście w piłce nożnej wszystko jest tutaj nieprzewidywalne. Może się okazać, że my już dzisiaj mówimy, że Kuba Błaszczykowski powinien zakończyć swoją karierę, a w przyszłym roku okaże się, że na przykład, że część zawodników wypadnie poprzez koronawirusa, tak, i Kuba Błaszczykowski zostanie dowołany i odegra kluczową rolę po prostu podczas tego turnieju mistrzowskiego. No też może być taka sytuacja, więc z jednej strony to, to, to tak poczekajmy też na rozwój sytuacji, jaki będzie miał praktycznie za kilka miesięcy, jak będą wyglądać sytuacje poszczególnych piłkarzy, bo ja też pamiętam taką sytuację, gdzie Właśnie tutaj selekcjoner wypo-, wypowiadał się na, na temat jednego piłkarza Cionka, także to jest po prostu nie piłka, to nie jest piłkarz z jego bajki w kontekście jakby reprezentacji Polski, a potem były problemy, jeśli chodzi właśnie o defensywę i Cionek był powoływany, więc nie ma sensu po prostu za wcześnie zapeszać, że Kuba Błaszczykowski nie pojedzie na, te, na ten turniej mistrzowski, tak, no bo może się okazać, że będą kontuzje, problemy zdrowotne, nie daj Boże jeszcze koronawirus. Lepiej, żeby rzeczywiście po prostu był w obwodzie, a jeżeli nie, to rzeczywiście niech Kuba po prostu zakończy swoją grę tutaj tak, przygodę z reprezentacją meczem towarzyskim, tak. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba, cześć.